16 sierpnia Ośrodek Sportu i Rekreacji w Gorzowie zaprezentował projekt wirtualnego kiosku, parkomatu oraz biletu. Będą działały od września. Wystarczy telefon komórkowy z dostępem do internetu.
Transmisja jest znikoma, jest to około 1 kilobajta dla jednego biletu, więc przy cenie średnio 15 groszy za 100 kilobajtów, no to ceny są naprawdę niskie.
W ten sposób będzie można zapłacić m.in. za parking w strefie płatnego parkowania. Warunkiem będzie posiadanie naklejki na przedniej szybie auta.
Jest to sygnał dla kontrolera ze strefy, że dany użytkownik w tym systemie jest zalogowany. No i wchodzi w system nasz kontroler i sprawdza, czy numer rejestracyjny taki a taki ma wykupiony czas parkowania.
Wprowadzenie usług Mobilet przy kupnie biletu na tramwaj czy autobus to odpowiedź na zapotrzebowanie klientów gorzowskiego MZK.
Jest to w pewnym sensie jakiś ukłon w stronę pasażerów i zapewnienie im możliwości zakupu biletów 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu.
Komórkowy system płatności to też spore oszczędności dla miasta.
Jest to o blisko 14% taniej niż było to do tej pory.
Z podobnej usługi korzystają już mieszkańcy 49 innych polskich miast. 18 sierpnia gorzowscy urzędnicy przedstawili główne założenia remontu ulicy Kostrzyńskiej. Teraz jest wyłożona po niemiecką kostką brukową. Wkrótce będzie inaczej.
Dwie jezdnie po dwa pasy ruchu w każdym kierunku, rozdzielone pasem zieleni, w którym znajdować się będzie torowisko.
Będą też dwa ronda przy ulicy Dobrej i Wiśniowej. Przebudowa ma kosztować ponad 100 milionów złotych. Miasto nie ma w budżecie pieniędzy na taką inwestycję.
Będziemy zabiegać o dofinansowanie przede wszystkim ze środków unijnych, z Regionalnego Programu Operacyjnego.
By wyremontować Kostrzyńską, trzeba wyburzyć 30 budynków między torami tramwajowymi a kolejowymi. Zgodnie z przepisami miasto nie musi negocjować z ich mieszkańcami. Wystarczy wypłacić im odszkodowanie.
Od momentu uprawomocnienia się decyzji ZRID-owskiej to jest okres jednego miesiąca, że możemy wykwaterować tych ludzi i zająć się rozbiórką.
Gorzowskie wodociągi i podgorzowskie gminy coraz bliżej rozpoczęcia projektu budowy sieci wodociągów i kanalizacji. To informacja z 19 sierpnia. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej planuje uruchomić program pożyczek na sfinansowanie europejskiego wkładu. Będzie ona spłacona, gdy PWiK dostanie unijne wsparcie. 120 milionów złotych wkładu własnego będzie pochodzić z budżetu firmy. Konieczne jest więc zaciągnięcie kredytu, poręczą go gminy.
Ze względu na wartość i rozmiar udziałów jest przewidziana kwota poręczeń dla poszczególnych kredytów.
Poręczenia kredytów muszą być uwzględnione w budżetach gmin na najbliższe lata.
Miasto opracowało projekt zagospodarowania przestrzennego ulicy Strzeleckiej. Gorzowianie mogą go obejrzeć i zgłaszać swoje propozycje.
Ławeczki na pewno by się jakieś przydały tutaj, żeby można było posiedzieć spokojnie. No i trochę uporządkować ten teren cały.
Ale do zrobienia jest dużo więcej. Już wiadomo, że budynek dawnego browaru będzie musiał zostać. W projekcie planu zagospodarowania przestrzennego urbaniści zakładają wyeksponowanie jego unikatowego wnętrza. Obok ma powstać nowy budynek i wielopoziomowy parking.
Intencją tego planu jest to, żeby miejsce to stało się miejscem integracji ludzi, żeby to miejsce nadało być może charakter centrum miasta i żeby było miejscem, w którym być może gorzowianie będą mogli się kiedyś utożsamiać.
Projekt planu zagospodarowania przestrzennego ulicy Strzeleckiej w gorzowskim Magistracie będzie wyłożony do piątku 27 sierpnia. Do 10 września gorzowianie mogą składać swoje wnioski i uwagi co do jego założeń. Także do 10 września można składać wnioski o przyznanie Nagrody Kulturalnej Prezydenta Gorzowa. Szanse na otrzymanie statuetki mają artyści, animatorzy i organizatorzy imprez kulturalnych. Jest o co walczyć, bo stawką jest nie tylko statuetka, ale także nagroda pieniężna.
O taką nagrodę może się ubiegać każdy, kto się zasłużył dla kultury gorzowskiej. Możemy podsumować jego działalność nie tylko osoby prywatnej, ale i organizacji, instytucji za rok, ale może być też to podsumowanie całokształtu działalności.
Wnioski mogą zgłaszać m.in. stowarzyszenia kulturalne, instytucje kultury i szkoły.